Dzień dobry, witam Państwa na konferencji przed meczem 15. kolejki Betclic drugiej ligi, w którym to spotkaniu ŁKS II Łódź zmierzy się z Podbeskidziem Bielsko-Biała na Stadionie Króla. Ten mecz już w poniedziałek o godzinie 16. Z nami podczas konferencji jest trener Konrad Gerega, trener ŁKS-u II Łódź. Panie trenerze, ja na początek chciałam zapytać o to, czy trochę powietrza wpadło do szatni po tym ostatnim zwycięstwie z Olimpią Elbląg.
Dzień dobry, witam Państwa. No na pewno wpadło takiego pozytywnego, bo myślę, że przy 0-1 było to tak, sytuacja była trudna, ale chłopaki to dźwignęli i tak jak powiedziałem ostatnio, świeżo po meczu, że to jest duża sztuka i teraz myślę, że nad tym przełamaniu takim no, u siebie też przede wszystkim w trudnym momencie będziemy chcieli jak najwięcej tego pozytywnego tlenu jakby skonsumować w tą dobrą stronę.
Bardzo dziękuję i teraz Państwa poproszę o zadawanie pytań.
Panie trenerze, to przed wami teraz seria meczów, tak? Mam się przedstawić?
To teraz już poproszę.
Dobrze, Piotr Andrzejczak, Radio Łódź. Panie trenerze, przed wami seria meczów z drużynami, no nie powiem z dołu tabeli, bo to by wyszło, że waszymi sąsiadami, ale jest okazja, teoretycznie oczywiście, bo to jest sport, żeby się z tej strefy spadkowej czy nawet barażowej wykaraskać, no ale trzeba wygrywać z tymi drużynami z dołu. No to może to zwycięstwo z drużyną z Elbląga pokaże zawodnikom, że no można grać i wygrywać, a nie tylko remisować szczęśliwie albo nieszczęśliwie przegrywać.
No myślę, że każdy po tym ostatnim spotkaniu wlał w siebie dużo pozytywizmu i tak bym do tego podchodził, że te następne spotkania najbliższe, wiadomo, to są zespoły sąsiadujące w tabeli, ale no <clears throat> tak jak mówię, my do każdego meczu podchodzimy w ten sam sposób. My dobrze pracujemy po prostu, no nasza powtarzalność czasami z racji młodego wieku jest różna i te mecze nie układają się tak, jakbyśmy chcieli. Popełniamy zawsze ten jeden, czasami ten błąd kluczowy więcej niż przeciwnik i myślę, że cały czas chcemy rozwijać tych chłopaków. To nie jest tak, że my nie chcemy wygrywać, chcemy, tylko no nie zawsze jakby przeciwnik na to nam pozwala i wiadomo, że te mecze najbliższe mamy nadzieję właśnie punktować, więc chciałbym, żeby tak było i robimy wszystko, żeby ten zespół był przygotowany do tego wyzwania.
No to Podbeskidzie to na dziś jaka to jest drużyna?
Na pewno silna kadrowo, na pewno bazująca na dużej ilości zawodników z dużo większym doświadczeniem, wiadomo. Zespół, który przed sezonem był rozpatrywany jako jeden z kandydatów do awansu, bo jakby też tworzyli taką kadrę i taki potencjał ludzki mają. Wiadomo, dzisiaj się trochę mają za dużo potknięć, natomiast no, myślę, że musimy się spodziewać o wiele trudniejszego spotkania niż z Olimpią Elbląg, bo na pewno nic nie ubliżając oczywiście piłkarzom Olimpii Elbląg, ale uważam, że Podbeskidzie jest no, lepiej skonstruowanym zespołem, który na pewno więcej będzie miał tej, być może więcej jakości w grze ofensywnej, więc na wszystko musimy być przygotowani, więc tak bym do tego podchodził, że trudniejsze wyzwanie przed nami.
To ja jeszcze tak, Mikołaj Madej, Telewizja Polska Łódź. Przekornie odwrócę to, o czym mówił Piotrek. Okej, 10 minut ostatnie, czy tam 20 przechylony mecz na swoją korzyść, to 3-1. Ten tlen do szatni, ale z drugiej strony, czy to nie spowoduje delikatnego rozluźnienia w zespole? O.
No, w ogóle bym nie myślał o tym, że jest rozluźnienie, bo myślę, że my musimy złapać przede wszystkim pewność siebie, ale nie rozluźnienie. Myślę, że tak jak powiedziałem, że niektórzy to są debiutanckie sezony na poziomie seniorskim i być może pierwszy raz dotykają takiej sytuacji w strefie spadkowej i to widać, że ich działania nie są pewne, że ta powtarzalność jest podyktowana trochę czasami nerwowością, bo ja widzę, że ci zawodnicy potrafią grać w piłkę na treningu, tylko po prostu przychodzi ten mecz i ta sytuacja, ten stres meczowy gdzieś powoduje, że pewności siebie nam brakuje, więc trudno mówić o rozluźnieniu. Raczej chciałbym iść w stronę pewności siebie, że po prostu tego wszyscy potrzebowaliśmy.
Czyli to nie jest tak, że przed tym meczem trzeba będzie niektórych trochę zapięty ściągać z chmurek albo nakładać lodu pod czapki. Tutaj pełna koncentracja.
Na pewno nie. Na pewno nie. No, sytuacja jest taka, gramy u siebie, wiemy, że chcemy złapać serię, więc trudno tu mówić o jakimkolwiek rozluźnieniu.
Czy są jeszcze jakieś pytania od Państwa? Jeśli nie ma, to ja mam dwa pytania z portalu X. Pierwsze, wydaje mi się, że już poruszaliśmy tę kwestię, ale chyba wymaga przypomnienia. Co się dzieje z Rico, trenerze?
No tutaj został kontrakt rozwiązany za porozumieniem stron. Rico w tym momencie szuka sobie klubu, z tego co tam gdzieś wiem, gdzieś trenuje, szuka, więc tutaj ta sytuacja już była zakończona, myślę, miesiąc temu bodajże.
Nawet chyba dawniej.
Mhm.
I druga kwestia. W każdym meczu sezonu do tej pory wystawiał pan inną jedenastkę. Czy nie uważa pan, że potrzebna jest trochę większa stabilizacja, zwłaszcza w środku pola, aby uporządkować bardziej grę?
Generalnie uważam, że jest to drugi zespół i no oczywiście, że chcielibyśmy, żeby taka stabilizacja składu była, ale tu jest tak dużo rotacji w górę, dół, że ciężko tą stabilizację. Raczej chodzi o stabilizację, bym podchodził do tego pozycyjną, czyli że dany zawodnik, powiedzmy o statusie młodzieżowca, który dotyka pierwszy raz sezonu debiutanckiego, żeby był powtarzalny, więc o tą stabilizację chodzi. A rotację, no jeszcze wcześniej pracując i grając przeciwko ŁKS-owi, no to i każdemu zespołowi drugiemu, no to te rotacje ciężko mówić o jakiejś powtarzalności w składzie, no bo trudno o to, bo po prostu taka jest idea tego zespołu, że czasami muszą wystąpić zawodnicy z pierwszego zespołu, czasami tych rotacji jest więcej, mniej, zależy to już wszystko od tego, jaki jest mikrocykl, jak to wszystko wygląda, więc bardziej podchodziłbym do tego w ten sposób, że ustabilizować działania zawodników, tych młodych szczególnie, żeby byli bardziej powtarzalni, a myślę, że cały czas oni się rozwijają i tak bym do tego podchodził, bo też jakby spojrzeć nawet na ostatnie 4 spotkania, no to graliśmy mecz u siebie z Kaliszem, oczywiście był remis, ciężki, trudny mecz na wyjeździe w Hutniku był remis, powiedzmy 2-0 porażka z wiceliderem, teraz odrabialiśmy zaległości, wygraliśmy, więc mam nadzieję i też to głęboko wierzę, że wszystko zmierza w dobrą stronę, że w końcu ta stabilizacja i te momenty właśnie tych przysłowiowych wyciągania wniosków względem właśnie stabilizacji pozycyjnych u tych młodych chłopaków to jest klucz i to pozwoli nam dobrze punktować, więc tak bym do tego podchodził i myślę, że to jest najlepsza idea i kierunek pracy.
Bardzo dziękuję i to już wszystkie pytania na dziś, a zatem trzymamy kciuki za poniedziałkowy mecz. Powodzenia, trenerze, i bardzo dziękuję.